Dropshipping, jak stworzyć sklep internetowy bez magazynowania produktów. Rozdział 1. Wybór niszy i produktów. 1.1 Jak znaleźć opłacalną niszę na rynku. Zagadnienia. 1.1.1 Jak zdefiniować niszę. 1.1.2 Metody znajdowania nisz. 1.1.3 Kryteria wyboru niszy. 1.1.4 Przykładowe nisze. Znalezienie odpowiedniej niszy jest jednym z najważniejszych kroków przy rozpoczęciu działalności w dropshippingu. Dobrze wybrana nisza to klucz do sukcesu, ponieważ pozwala na mniejszą konkurencję. W niszowych branżach zazwyczaj jest mniej konkurencji niż na popularnych rynkach. Wyższą marżę. Produkty niszowe często mają wyższą marżę zysku. Łatwiejsze budowanie lojalności klientów. Klienci niszowych produktów często są bardziej zaangażowani i lojalni. Nisza to wąski segment rynku, który skupia się na konkretnym problemie, zainteresowaniu lub grupie docelowej. Może to być zarówno bardzo wąska nisza, np. akcesoria dla właścicieli szynszyli, jak i nieco szersza, np. ekologiczne produkty dla dzieci. Analiza własnych zainteresowań. Zacznij od swoich pasji i zainteresowań. Jeśli dobrze znasz się na danym temacie, łatwiej będzie Ci znaleźć produkty i budować relacje z klientami. Badanie trendów. Śledź najnowsze trendy na rynku. Możesz wykorzystać do tego narzędzia takie jak Google Trends, Pinterest Trends czy TikTok Trends. Słowa kluczowe. Korzystaj z narzędzi do analizy słów kluczowych, takich jak Google Keyword Planner, SEMrush czy Ahrefs. Dzięki nim dowiesz się, jakie słowa kluczowe są popularne i jakie mają potencjał. Platformy społecznościowe. Obserwuj grupy i fora tematyczne na Facebooku, Reddicie czy innych platformach. Zobacz, jakie pytania zadają użytkownicy i jakie problemy mają. Platformy e-commerce. Przeglądaj popularne platformy e-commerce, takie jak Amazon, eBay czy Etsy, aby zobaczyć, jakie produkty są popularne i jakie są ceny. Konkurencyjna analiza. Przeanalizuj swoich potencjalnych konkurentów. Zobacz, co robią dobrze, a co można poprawić. Potencjał zysku. Sprawdź, czy istnieje wystarczające zapotrzebowanie na produkty w danej niszy i czy marża zysku jest atrakcyjna. Konkurencja. Oceń poziom konkurencji w danej niszy. Zbyt duża konkurencja może utrudnić zdobycie klientów. Dostępność produktów. Sprawdź, czy możesz łatwo znaleźć dostawców oferujących produkty w danej niszy. Twoje zainteresowanie. Wybierz niszę, która Cię interesuje. To ułatwi Ci budowanie sklepu i prowadzenie marketingu. Łatwość obsługi produktów. Oceń, czy produkty w danej niszy są łatwe do obsługi i promocji. Produkty dla zwierząt. Nisze mogą być bardzo szczegółowe, np. akcesoria dla kotów rasowych, ekologiczne karmy dla psów. Zdrowe odżywianie, produkty wegańskie, bezglutenowe, ketogeniczne. Gadżety technologiczne, nowe gadżety, akcesoria do smartfonów, inteligentny dom. Rękodzieło ID, produkty handmade, materiały do tworzenia własnych projektów. Moda i akcesoria, odzież niszowych marek, akcesoria do określonych stylów. Pamiętaj, znalezienie idealnej niszy to proces, który może zająć trochę czasu. Nie bój się eksperymentować i testować różnych pomysłów. Dropshipping, jak stworzyć sklep internetowy bez magazynowania produktów. Rozdział 1. Wybór niszy i produktów. 1.1 Jak znaleźć opłacalną niszę na rynku.